Witamy Was w kolejnym odcinku Jazd Próbnych, który będzie szybki, dynamiczny i nie tylko dlatego, że jest z Wami Marcin Wleźlak,
I Łukasz Zaczyński, a nie dlatego, że spieszę się do domu, bo warunki naprawdę są niesprzyjające do nagrywania i mimo wszystko, że sceneria jest bardzo piękna, to jest zimno i, i naprawdę marzniemy strasznie.
a więc właściwie dlatego, że przetestujemy naprawdę szybki, naprawdę zwinny i naprawdę dynamiczny samochód, jakim jest Seat Ibiza Cupra.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Listen to the fever of a glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet, a drink of beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bomb. Ah, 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 ah.
Wygląd w hot hatchach to jedna z ważniejszych rzeczy, dlatego przyjrzyjmy się mu tutaj bliżej. Z przodu widzimy mocno zarysowany zderzak z wlotami powietrza, kratownicą oraz charakterystycznym symbolem wyścigowej flagi na atrapie chłodnicy. Przednie reflektory zostały wykonane w technologii biksenonowej oraz mają moduł dzienny L E D. To są takie fajne tutaj nitki. Na dodatek widzicie, widzicie siedemnastocalowe felgi skrywające czerwone sportowe zaciski. Pod maską tego egzemplarza kryje się silnik jeden cztery T S I o mocy stu osiemdziesięciu koni i dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Jest on o tyle ciekawy, że tutaj szeregowo zostały ustawione turbosprężarka oraz sprężarka i zapewnia to gwałtowną, błyskawiczną moc, gwałtowne, błyskawiczne przyspieszenie.
Z tyłu standardowo warto by powiedzieć o bagażniku, ale nie oszukujmy się, bo kogo tak naprawdę obchodzi bagażnik w tak sportowym, tak ciekawym, zadziornym samochodzie? Na zewnątrz nie znajdziemy oznaczenia Ibiza, będzie tylko tu napis Cupra, tak jak tutaj widać, i flaga modelu, widzimy, że to jest od razu sportowe. Na samym dole mamy ładnie wyglądający dyfuzor z centralnie umieszczonym wydechem, a raczej jego końcówką taką w kształcie trapezu, można powiedzieć. Wszystko to znajduje się na ładnie zarysowanym, wyprofilowanym zderzaku razem z, z wlotami powietrza i wszystko naprawdę wygląda zadziornie i agresywnie. Jedziemy. O ile z zewnątrz samochód wygląda naprawdę imponująco i, i ciekawie, tyle w środku jest tak, no można powiedzieć, bardzo przeciętnie, żeby nie powiedzieć rozczarowująco. Oprócz kilku akcentów takich jak y, spłaszczona w dół kierownica, aluminiowe pedały, y, czerwona obwódka znaczka SEATA na, na kierownicy, czy też taki motyw flagi, który znajdziemy także na grillu, ale jest na kierownicy i na prędkościomierzu, no to nie różni to wnętrze zbytnio tutaj w centralnym miejscu od, od tego, które znamy z zwykłej Ibizy.
To prawda, sam kokpit jest tutaj prosty i taki intuicyjny, natomiast materiały wykończeniowe są, no mówiąc krótko, niezachwycające. Od razu tutaj zwracamy też uwagę na to, że bardzo łatwo jest zająć właściwą pozycję za kierownicą, co jest ważne.
a same fotele zapewniają niezłe trzymanie boczne, co jest równie ważne przy, przy przejeździe.
Zdecydowanie tak. Pas mamy zapięte, pozycję odpowiednią za kierownicą mamy, no to jedziemy.
Mhm. Wiedziałem. Uśmiech
Dźwięk tego silnika to jedna z rzeczy, która chyba najbardziej nas tu zaskoczyła, bo nie spodziewalibyśmy się, że silnik o pojemności jeden przecinek cztery, moc co prawda sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, ale tak niski pojemnościowy silnik będzie wydawał takie niesamowite, niskie, wręcz tak gardłowe, gardłowe dźwięki.
Gardłowe, takie chrypiaste.
I silnik wcale nas nie łudzi w żaden sposób, bo do setki też się bardzo szybko rozpędzamy.
Tak, rzeczywiście rozpędzicie się tutaj do stu kilometrów na godzinę w sześć przecinek dziewięć dziesiątych sekundy, jednakże musicie uwierzyć nam na słowo, ponieważ ani warunki, ani też przepisy nie pozwalają nam tego tutaj sprawdzić. Prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. I warto powiedzieć o tym, że tutaj ten silnik jest taki bardzo narowisty, bo właściwie trudno jest dodać gazu, tak żeby nie stracić przyczepności, prawda?
Tak jest, szczególnie w taką pogodę.
Rzeczywiście ciągle, no właśnie, te koła ciągle buksują, to E S P ciągle nam się tam pokazuje.
Tak, cały czas tutaj nam świeci żółte kontrolne.
I, i właśnie.
Skrzynia biegów, jaką tu mamy, jest nam znana z Audi, z Volkswagena, jest to skrzynia D S G automatyczna, siedmiobiegowa, sprawuje się naprawdę świetnie w połączeniu z tym silnikiem, nie możemy mieć jak zwykle do tej skrzyni większych pretensji.
Mhm.
Mamy także tutaj Tiptronic, łopatki za kierownicą, która sama ta kierownica nie jest zbyt gruba, chociaż mogła być, tak jak już tu zauważyłeś, mniejsza, tak jak na przykład.
Mhm. No tak, jak, jak w Peugeocie dwieście osiem G T I, tam rzeczywiście była taka fajna i filigranowa.
Tak jest. I bardzo, bardzo dobrze się z tego korzysta.
Jak, jak filiżanka tego Wiśniewskiego.
Wszystko jest jak filiżanka Wiśniewskiego, tak jest. Tak więc naprawdę tutaj nie możemy mieć do tego pretensji najmniejszych.
Mhm. No, oczywiście.
Tu mamy jednak wiadomość dla fanów manualnych skrzyń biegów, bo niestety tutaj takiej nie znajdziecie. W tym samochodzie nie ma możliwości wybrania sobie manualnej skrzyni biegów i no w Ibizie Cupra, no przecież testujemy Ibiza Cupra, no to no.
Ale w ogóle w Ibizie czy w Ibizie Cupra? A, no właśnie. No.
Więc nie ma tutaj takiej możliwości, a dałby to dużo frajdy, takiej właśnie w Peugeotie dwieście osiem G T I, ale to no, wszystko ma swoje wady, zalety.
Co do zawieszenia, to zostało ono tutaj zestrojone tak, by zapewniać sztywność podczas jazdy, co przydaje się przy pokonywaniu zakrętów przy wyższych prędkościach. Po prostu, no tak, tak, oczywiście, natomiast no, zwiększa to bezpieczeństwo, tak?
Tak, no tutaj wolimy tego nie sprawdzać w takiej pogodzie, ale
Auto się nie wychyla, auto się trzyma drogi i to jest bardzo, bardzo fajne. Tutaj w Cuprze zawieszenie, charakterystyka została nie tylko, znaczy jest usportowiona nie tylko przez to, że, że, to, że te amortyzatory są takie sztywne, ale też po prostu zawieszenie zostało obniżone, tak więc no jest super.
obniżony, tak jest. No dla,
Natomiast wielbicielom komfortu musimy powiedzieć, że tak, nie, nie, nie.
to nie jest samochód dla Was. Ten samochód jest idealny na tor albo na niepolskie drogi, tak mówiąc ogólnie i, i zdecydowanie aż strach tu wjechać, żeby się coś nie, nie zepsuło czasem, bo Twarde, twarde.
Tak. <laughs> To prawda. Po mieście niezbyt wygodnie.
Albo twarde, albo wcale.
Warto chociaż napomknąć coś o bezpieczeństwie. Mamy tu poduszki powietrzne z przodu i z tyłu, trzypunktowe pasy bezpieczeństwa oraz system kontroli ciśnienia w oponach. W tej kwestii ważnym podpunktem jest również spalanie, bo nie chcielibyśmy, żeby zabrakło nam w drodze paliwa. Ma to więc związek z bezpieczeństwem, prawda? Na trasie udało nam się zejść do minimalnej wartości siedmiu i pół litra na sto kilometrów, a w mieście osiągamy osiem i pół do dziewięciu litrów na sto. Sam bak ma pojemność czterdziestu pięciu litrów, przez co może się wydawać, że paliwo dużo szybciej umyka niż w rzeczywistości.
Do układu kierowniczego również nie można mieć większych zastrzeżeń. Przy mniejszych prędkościach kierownica bardzo y, łatwo poddaje się naszym ruchom i, i słucha nas bardzo dobrze. I, w, i to jest ciekawe, bo w momencie, gdy dodajemy gazu, czuć, jak ta kierownica się usztywnia od razu, tak jakby ona zaczęła nam panować, a nie my, my nią i to jest dokładnie.
Jakby wskakiwała na właściwe miejsce nagle i...
I, i, i czujemy się o wiele pewniej dodając gazu i wiemy, że przy mniejszym ruchu kierownicy to kierownica nie, nie zrobi nam pełnego obrotu, tylko, tylko jest rzeczywiście utwardzona.
No tak, i rzeczywiście super, super jest to, że, że tutaj kierownica reag-, znaczy koła reagują błyskawicznie na, na ruchy kierownicą i auto robi dokładnie to, co mu każemy. No, pomijając warunki takie, jakie mamy dzisiaj.
Dokładnie.
<laughs> Takie tutaj.
Też jest prawie. Bez wątpienia był to jeden z bardziej zrywnych samochodów, jaki gościliśmy w naszym programie, może poza Peugeotem dwieście osiem G T I, to jest naprawdę super.
I bez wątpienia mamy dosyć podobną opinię na temat tego auta, że jest to generalnie dobry samochód. Mnie osobiście nie przypadło do gustu to wykończenie wnętrza oraz totalnie twarde zawieszenie, które być może ma swoje zalety, ale też jego znaczną wadą jest to, że przed przejechaniem przez byle jaką dziurę musimy wręcz martwić się o swoje życie.
Bez wątpienia to zawieszenie mogło być trochę bardziej wyrozumiałe dla kierowców, wykończenie wnętrza lepsze, ale całość prezentuje się całkiem dobrze, chyba nie można narzekać, jestem ja chyba też zadowolony ogólnie z tego samochodu.
Tak.
Wersja Cupra kosztuje od siedemdziesięciu ośmiu i pół tysiąca złotych, więc mało to nie jest, ale jak na taką tanią wersję G T I to całkiem nieźle, a i tak taniej niż konkurencyjny Peugeot dwieście osiem G T I.
Mhm. Dobrze, no to w takim razie wszystko już wiecie. Dzięki za obejrzenie odcinka i do zobaczenia za tydzień.
Do następnego.
I wchodźcie na jazdy próbne kropka com.
Kom. Na razie.